Siemano widzowie, witam was na moim kanale, na moim pierwszym filmie, gdzie omówimy sobie, co będziemy na tym kanale robić. Więc krótko, zwięźlej na temat spróbujemy to jakoś omówić. Więc tak, co będziemy robić? Pierwsze co, to oczywiście nagrywać, <laughs> no jakże inaczej. Nagrywać, nagrywać, jeszcze raz nagrywać. Ale co będziemy takiego ciekawego nagrywać? A to, że będziemy nagrywać z Robloxa, oczywiście z różnych gier z Robloxa. Robloxa ogólnie będziemy nagrywać, ale i nie tylko, może i też nagramy jakieś inne gry oprócz Robloxa. Co jeszcze możemy nagrywać? No też może nagramy jakiegoś filma z prawdziwego życia, czyli z realu jakiegoś. Nie wiem, to już się okaże, czas pokaże oczywiście, co będziemy nagrywać. Jak na teraz, co będziemy nagrywać, to Robloxa ogólnie, a potem będę wam jakoś tam informował, że jakiś nas film czeka, jakieś grube akcje, zobaczymy. To już czas pokaże, ale ogólnie tak będziemy nagrywać Roblox. Ogólnie teraz jesteśmy w Robloxie, oczywiście jak sami widzicie, w grze o nazwie Car Dealership Tycoon. Tak, na najlepszej grze na Robloxie. No oczywiście mi się podoba, wam może się nie podobać, zobaczymy. To oczywiście możecie skomentować w komentarzach. No i oczywiście jeśli wam się spodoba film, no to zalajkować. No i jeśli wam się ogólnie wszystko spodoba, no to zasubskrybować z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych filmów, tego materiałów, tego ogólnie wszystkiego. No. <laughs> Więc tak, co jeszcze wam mogę powiedzieć? No będziemy nagrywać ogólnie i tak, na przykład to jest Car Dealership Tycoon gra. Ogólnie od twórcy Foxy, bardzo dobrego twórcy. No, czy dobrego nie wiem, bo ostatnio na przykład w tej grze no, aktualizacje nie są zbyt takie lubiane przez ludzi na pewno. W moim wydaniu to oczywiście widać, że to nie jest lubiane aktualizacje, ale ogólnie aktualizacje będziemy omawiać na filmach na pewno. Będę Wam podawał liki ogólnie, liki od Foxy'ego na przykład z tej gry Car Dealership Tycoon będę Wam podawał. No i zobaczymy, jak to będzie się, no i będziemy omawiać, nie? Co tam będzie podane, co tam będzie na rysunku, na przykład jakiś nowy samochód, o tak, będziemy i omówimy. Czy to jest Ferrari jakieś, czy to jest normalnie Fiat 126P, tak, ten samochód, polska legenda na pewno doda, amerykański twórca, albo no nie wiem, czy on jest z Ameryki, ale to już nieważne, ale no i tak będziemy omawiać, więc tak.
No i idziemy dalej. No i co? No i chyba to tyle, co będziemy no, nagrywać ogólnie na kanale. No i w sumie to tyle możemy na to powiedzieć, więc w sumie będziemy kończyć, ale na sam koniec gry, znaczy <laughs> na sam koniec odcinka chcę wam pokazać mój najlepszy samochód w tej grze. Tak, to pokażę wam mój najlepszy samochód, czyli klikamy ikonę samochody, czyli mój garaż ogólnie i tak, jest garaż i mój najlepszy samochód już jest przygotowany pod serduszkiem i nazywa się Super Beer Absolute. Oh yeah, tak, to jest mój najlepszy samochód. W prawdziwym życiu chyba się nazywa Koenigsegg Jesko Absolute, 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 no jakoś tak. Więc co? Przejedziemy się na sam koniec, więc tak, tutaj wyłączymy sobie garaż. Tutaj spróbujemy wysiąść. O matko boska, jakie lagi, matko boska. No chodź, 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 DROXZIE, chodź, DROXZIE. No chodź, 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 chodź. Jezu, customer. Jezu, co to jest? Dobra, chodźmy, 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 ej. Ale laguje, matka boska. Gorszych lagów to świat nie widział, świat nie widział, o nie. No dawaj, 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 chodź, wychodź. Chodź, wychodź, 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 wychodź. Dawaj, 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 dawaj. Ej, a czemu takie lagi są? Matka boska. Czemu są takie lagi? No, dawaj, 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 dawaj. No czemu takie lagi? Nie no. No nie no, tak dalej być nie może. No i gdzie ty w ścianę wchodzisz? No co ty robisz? Panie, dobra, respimy już ten samochód, bo widzę, że tu się jakieś lagi dziwne dzieją. Super Bill Absolute, dawaj, dawaj go. Za 12 minut, ale to jest oczywiście nie za pieniądze, ale za bobuksy niestety kupione. Dobra, jak? Jak się będzie jeździło? O matko boska, nie, chyba dzisiaj nie będziemy jeździć. Dobra, jakoś wystartowaliśmy. O Boże. Dobra, startujemy. Oh yeah. Tak. Dobra, wystartowaliśmy, ale kurczę, straszne lagi. Jeszcze po trawie. Nie posionym, kur, nie posionym. Nie posionym. Boże, nie. Nie, jakim posionym? Już na asfalcie jesteśmy, na drodze, na ulicy. No oczywiście przez środek przejeżdżamy. Typowy Polak, oczywiście. O Boże, co się tu... Dobra, nie wiem, nieważne. Nie wiem, co się tu odwala. Spróbuję to naprawić w kolejnych odcinkach. Więc tak, na pewno żegnamy się, moi drodzy, już do następnego odcinka oczywiście. No i co? Do następnego i cześć. Elo.